Siemanko, z strony Hodowcy Drobiu, dzisiaj kolejny odcinek, dzisiaj wasz ulubiony content, otwieranie ptaków.
<laughs> Nie wiem, czy ulubiony, ale powiem pytanie, jak tak wygląda, jakby ulubiony.
Ale dzisiaj będziemy otwierać wszystko jak leci, oprócz niosek.
Bo się ma nie padać, więc dzisiaj otworzymy. Jak widzicie, fabryki już produkują jajka, <laughs> jak co dzień. Wczoraj było 7 jajek, więc tutaj taka minimalna, jak ostatnio ten, ilość jajek.
Tutaj kogut teraz temu się coś pod kopułą miesza.
<laughs> Poprzednio widzieliście na odcinku Grzegorza kogut brak był dzisiaj. Jak Grzegorz był po wodę, to złapałem za kurki kilka, to zaczął na mnie lecieć. Ale tylko jak kurę się ma, bo jak tak bez kury to nie, ale.
Pójdziemy się, zrobimy tylko obchód tutaj, taki krótszy, dłuższy, zobaczymy. Tutaj kurki już niosą. Ta nie wie, gdzie je znieść, bo cały czas łazi.
Bo ona tutaj coś zatają go, nie? I teraz chce się zemścić pewnie. A tylko tutaj przybyło, bo ona jajka nosi, bo ona, znaczy, nie wiem, czy nosi, ale tak mi się wydaje, bo ona teraz w tym takim jeszcze, co miała wtedy ten kanibalizm, to były to ten strypek tam jeszcze taki ma, to one chyba jeszcze nie niosły. Ale nie wiem, może się mylę. A ta znosi jajko, ale śpiło. <laughs> Więc pewnie udawaczka. Siedzi i śpiło.
Nie ma gdzie siedzieć, to sobie w gnieździe usiadła.
No to udawaczka, odkroczyłem głowę i trzeba uciec. Uciec. Jest kogucik. <laughs> Myślę, że się znowu będzie tak stał cały czas nie odsuł.
Tu z witaminkami mają dzisiaj.
No, jak nam się przypomni, to im dajmy. Zdarza się jedno raz w tygodniu, że zostaną.
No bo takim dajemy, bo w sumie nie mamy jakiejś określonej daty, co kiedy im dajemy, tylko po prostu chcemy im dodawać trochę tych witamin, żeby... No bo one tu nie mają gdzie tak dużo więcej sobie wyzbierać, tak jak na przykład kury, które są na wolnym biegu, więc...
No. No tym bardziej teraz nie mamy tego zielonego za bardzo, no bo teraz zima, no to mało jest tego. A w lato to prawie codziennie, no ale teraz mało. No nie wiem, mamy pokój, no wiadomo, tam coś tam też jest. Tam bardziej do mojego kąpania po prostu. No.
W lato to tyle zawsze jest zielonego, że czasami przejeść nie mogą.
No.
No ale w lato też mamy, jest dobrze, bo dużo jest na przykład rarytasków jakichś.
No, czy jakieś jabłka, albo jakieś... No ogólnie jakieś marchewkę to...
I później zawsze pod koniec lata tak jest dużo właśnie kabaczków, coś takiego, kabaczki. Jest tak bardziej, nie wiem, czy koniec lata, czy jesień, ale...
No często na to, co są akurat jakieś, jest akurat coś wybierane, to wtedy w miarę dużo tego dostajemy, bo na przykład jak gdzieś tam jest okres, gdzieś na przykład jakieś, nie wiem, jakieś na przykład marchew wybiera czy coś, to wtedy na przykład mamy dużo marchwi, powiedzmy. Tylko że akurat tą marchew, co dostajemy, to ona taka bez smaku jest, tak, nasza jest lepsza pod to.
<laughs> To było kury, więc nie wiem, dlaczego to <laughs> określam.
<laughs> Też nie wiem.
<laughs>
Tak mi się wydaje po prostu.
Nie no, czasami jak jest jakaś ładna marchewka albo coś, to bierzemy też do jedzenia, bo jak jest ładna, to nie będziemy marnować. No, czasami do kur, bo czasami też damy kurkom, żeby miał też coś, ale... Czy jakieś na przykład czasami były jakieś te kalafiory albo jakiś rabarbar, to też się brał na kompot albo kalafior do obiadu. Jak był dobry. Bo szkoda zawsze.
Dobra, to my teraz lecimy do kurek ozdobnych, więc widzimy się za chwilkę. Dobra, jesteśmy już u naszych kursilek. Niech sobie wychodzą na dwór, my im tu zrobimy barykadę na drzwi.
Nie możesz wziąć na dwór, bo on jest nie wiem, czy on jest ważny, niby tak mówił.
Już tam kogoś low. Jeszcze tańce robi. Sprawdzimy, czy nie ma jajeczek. Chyba nie ma. Se przeświecę. W telefonie lepiej widzę niż na żywo, ale chyba nie ma. Weźmiemy tylko im żarełko i pitko i zaraz wam je tutaj weź chwilę ten, bo ja wleję sobie z powidełko.
Dzisiaj piździe jak w Kieleckim. Nie no, jak zwykle wiatr, codziennie ten wiatr już się odechciało tego wiatru. <laughs> Codziennie wiatr. I cały czas ma być, bo tam zobaczyłem, ma być dużo stopni nawet jak na zima, ale wiatr jest cały czas. Nie tak ciepło nie będzie.
Tutaj taką nową silkę żeśmy sobie kupili.
Co, spoko po dachach nawet. <laughs> Widzicie, taka silka, znaczy ta też by...
No to taka z OLX-a.
<laughs> No.
<laughs>
Taka też by skoczyła na dach, bo to jest satynka, to tak by latać jak zwykła kora, niocka.
Ona kiedyś tam wyskoczyła.
No.
Teraz
Jeszcze byliśmy w domu i patrzyliśmy. Mówię, czy nioska chodzi, silka.
przez okno ją dojrzeliśmy. Tylko szkoda, że te silki tak se te czubki tak se robią, bo to są czubki niszczą czubki.
No. <laughs> Ale to w kurniku, więc one po prostu, bo tam się nie wylewa, bo widać, że jest sucho, więc po prostu muszą jakby piją czy coś tam.
Nic nie umieją po prostu. Cały łeb namoczą.
Bo kogut umie pić, a się też ma chyba lekko taki mokry widzę, ale u niego ma taki duży, że u niego tak za bardzo nie psuje ten czub.
Już nie mogę doczekać silek lęgów, bo mamy teraz ładne silki, a na lato pewnie się już, a na wiosnę pewnie chyba się już wszystkie nieść. Nawet ta srebrna. Więc... Zresztą no ogólnie jak przyjechała, to taka najstarsza jakby wygląda, bo była taka największa. Nie wiem, czy najstarsza, ale w tym samym wieku też czasami niektóre są większe, niektóre mniejsze małe. Ale jest dużo nawet. No bo czarna też jest roczna, tylko że czarna jeszcze jajek raczej nie będzie znosić, bo jest taka lżejsza, a ta ruda już jest mocno ciężka nawet, więc... Zwłaszcza jak wywalaliśmy gnój i je trzymaliśmy w ręku, to te dwie rude są ciężkie. Cięższe niż ten kogut. Ja nie wiem, czy cięższe, ale ciężkie są. Być może na jajka będą znosić. Znaczy, no jedna na pewno znosi, więc raczej satynka jeszcze. No ale ona też, ta silka znosi raz na tydzień, więc tak jak nasze stare silki. <laughs> Roczna, ruski rok. Trzeba wziąć w lato będą znosić codziennie. Albo co drugi dzień, a nie co raz na tydzień. Teraz już trochę cięcie i pójdziemy do Feniksów i kaczków.
Dobra, teraz otwieramy feniksiaki i pawika. No, chyba.
Silka wskoczyła na wolierę. Z Olixa oczywiście silka.
Jeszcze tu mi miauczy, to jakieś...
<laughs> Silka, kogut zmarł.
Jakiś dziwny ten ptok, uciekł. Chciałem wam pokazać, ale uciekł.
Kogut śpi jeszcze.
Na grzędzie stoi, bo widzę. <laughs> Nie wiem, czy będziecie go widzieć przez szybę. No coś tam widać. Tam stoi, zaraz, zaraz pewnie wyskoczy. <laughs> Dzisiaj akurat miałem sen, że tu, o, przyszedł. Miałem sen, że pawia kupiliśmy, <laughs> ale się nie spełnił, bo nie ma go. <laughs> To jeszcze ostatnie sztuki sobie siedzą. Masz kaczki i brachemki, otwórz.
Dzisiaj nie będzie już
Chyba.
Jeszcze chyba mała, mała brahma, ale nie wiem. Czy wyszła, czy wyszła, nie widziałem. O, idź. Głodne po nocy pewnie, bo zjadły, trzeba będzie im zaraz nasypać. Tam też no brahma uciekła. Jedna, widzicie, łososiowa. Nie no, to niebieska. Kiedyś mieliśmy łososiową brahmę, ale niestety tam padło. <clears throat> A też jedno sprzedaliśmy, no ale sprzedaliśmy dlatego, że mieliśmy dwie i tak to teraz żałujemy trochę.
Teraz baczymy.
<laughs> No sąsiad tamten mu cały czas. <laughs> Ja nie wiem, czy mu, ale jak jeździliśmy, ale w lato jak jeździliśmy do pracy, to miał.
Ale miał.
<laughs> Bo czysto tam przejeżdżaliśmy, a tu bardziej rowerkiem to widzieliśmy bardzo dobrze. <laughs>
Tutaj kogut nie awanturnik.
Na szczęście. To kaczuszki babci ten czują wiosnę, więc tak francuskie, bo kaczor robił kaczki, więc u nas mam nadzieję, że niedługo też poczują wiosnę.
A tutaj możesz pokazać no, naszego koguta Brahmy i zobaczcie. Taki ładny, a taki głupi. <laughs>
<laughs> Ale go nie sprzedamy, bo za ładny. Nawet jakby nas bił, zabił czy coś, to tak.
No to wtedy jakby nas zabił, to nawet byśmy nie mieli jak go sprzedać.
<laughs> No, za rok czy za dwa pewnie go sprzedamy. To nie trzeba zmienić, no ale...
Tylko zrobimy, że jak będziemy go sprzedawać, zrobimy tylko odbiór osobisty i że łapać będzie musiał klient. <laughs>
Albo tylko w nocy, bo w nocy się rozłapał, nie widział.
Wczoraj go głaskałem na grzędzie, to może mu przeszło. Pawica też tutaj sobie tupto. Dobra, to my chyba pójdziemy teraz do tych, do szałotków i kochinków. Więc widzimy się za chwilę. Dobra, teraz jesteśmy u kochinów. Tutaj zmienił rasę.
<laughs> Dobra, no
Teraz <laughs> mamy takiego kochinka ładnego.
no
No i wypuścimy już się na dworek, niech idą sobie polatać.
to nie były z wami. Nie, były pierwsze, to były tak, więc ja to...
Zobaczcie, kochin od razu aktywny na dwór.
Ten kochin akurat lubi się głaskać. On tak lubi. On jest taki Oswojony, on lubi ludzi.
oswojony.
Nawet wszystkie kochiny praktycznie powychodziły, bo tu zostały tylko trzy sztuki, ale one sobie wyjdą. Więc zdziwiłem się, że taka aktywność. Chyba myślałem, że coś czeka na dworze. A tu taki peszek.
Szaboty pewnie będą jeszcze aktywniejsze na dwór. One uwielbiają. Mleczna czekolada. Temu nakrapianemu, lokowanemu wczoraj, jak był na ziemi, dałem kurę na ziemię, mu zrzuciłem i wdepnął se, więc coś tam umie.
Teraz szabot.
<laughs> Teraz znowu szabo. Widzicie, jak on, to jest jak kameleon, tylko nie zmieniał koloru, tylko zmieniał rasy. <laughs> Kurde, ten szabo podłaził, ten telefon by nie zrzucił. Zobacz. Teraz.
Szabo XXL.
To jeszcze wczoraj sprzątaliśmy kurczaczki. Już mają już czysto.
Eleganc.
Też jest ta czarna to kurka. No ta kurka już, nie wiem, czy niedługo ten panie doktor też już nie weźmiemy, bo kurczak już prawie w jej wzroście, a tu kurka tak szczerze już nie za bardzo potrzebna, bo już nie kwoczy się, nawet podśpiewuje. Więc nie wiem, czy niedługo przenosić nie będzie.
Jeszcze tam to pokaż i zapnij.
Też posprzątaliśmy. Te też pewnie jeszcze za jakiś czas wyjdą. No te szabotki już takie są, aż wiadomo, no, ale <laughs> jakieś duże też nie wiadomo, to szabo, ale... Aż nie wiem, czy ta nakapiana nie jest na krótkich nogach, bo ona tak chodzi, jakby miała takie krótsze nogi. Bo tak chodzi jak ta porcelanowa u nas, ta szabo. Bo teraz na dłuższych, bo chodzi tak jak tamte nasze. Z wysokimi. Bo kochin jest wzrost takiego i ten, że już mogę wstawić, tylko ten jeszcze piszczy. Dziecioczek. A nakapiana kurka, mamy nadzieję, że będzie żyła, bo nakapianych nie mamy. Bo nie mamy szczęścia do nakapianych. <laughs> Bo zawsze albo nam zdechną, albo koguty tylko się lęgną nakapiane. To jest ostrzy pazury. <laughs> Dobra, to chyba już będziemy kończyć ten odcinek, więc widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć!